Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe kropka p l. Przy inwestowaniu giełdowym większość inwestorów jest nastawionych na spekulowanie cenami akcji, co wiąże się z koniecznością ciągłego analizowania rynku oraz dokonywaniu w odpowiednich momentach sprzedaży lub zakupu funduszu lub akcji. Ciągłe zmiany generują koszty, ale również i błędy. W funduszowe kropka p l inwestujemy nieco inaczej, bowiem od wielu lat opieramy się na cyklicznym modelu Hossa-Bessa. Nie jest tajemnicą, iż Hossa oraz Bessa występują naprzemiennie, a cały cykl zwykle trwa około trzech i pół roku. Ten model inwestowania sprawdza się dość dobrze. Przykładowo opierający się na nim portfel I K E zarobił w ciągu dziesięciu lat dwieście siedemdziesiąt procent. Inwestować można także w pozyskiwanie zysku pasywnego i to jest model, który również wprowadzimy do portfela funduszowe kropka p l. Źródłem zysku inwestora może być nie tylko zarobek na akcji danej spółki, może być nim również dywidenda, czyli część zysku wypłacanego przez spółkę akcjonariuszowi. Korzyść jest więc podwójna. Inwestując możemy uzyskać dywidendę, a przy tym wybierać dobre spółki. Jeżeli bowiem spółka wypłaca dywidendę, to musi mieć zysk. Spółki dywidendowe chętnie inwestują globalne fundusze, co zapewnia dodatkowy strumień kapitału. Jak wybrać inwestycję? Na naszym rynku od kilku lat działają fundusze dywidendowe, również takie, które inwestują na całym świecie. Taki fundusz nie tylko zarabia na różnicy kursowej akcji, lecz dopłaca środki z wypłaconych dywidend. Przykładem dobrego funduszu dywidendowego jest N N Globalny Spółek Dywidendowych. Jak widać na wykresie, nawet pasywne inwestowanie nie przynosi większej szkody. Bessa na rynku akcji spowodowała tylko nieznaczne osunięcie notowań funduszu. Spółki dywidendowe są w czasie bessy silniejsze i dodają dywidendę. Taki fundusz opłaca się kupić w czasie osłabienia na rynku akcji. Potem można go trzymać w portfelu wiele lat. Jeszcze dłużej można inwestować w fundusz N N spółek dywidendowych U S A. Czas takiej inwestycji obecnie powinien wynosić nawet dziesięć lat, bowiem rynek amerykański oraz dolar jest po dłuższym okresie hossy. O ile w krótkim terminie siła polskiego rynku akcji może być większa, o tyle w okresie ponad dziesięciu lat fundusz dywidendowy spółek amerykańskich zarobi krocie. Taki fundusz warto kupić w czasie schyłku bessy. Potem można przez wiele lat czerpać zyski. Dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę. Zasubskrybuj koniecznie nasz kanał i zapisz się na bezpłatny biuletyn funduszowe kropka p l. Otrzymasz jeszcze więcej analiz i materiałów.